Oh my god. Oh my god. To zostawiam tu. I to tu. Okularki. Przesuwam się do Was. Te ciepełko niech se tam będzie. Pranie mi się chyba skończyło, zaraz muszę się rozwiesić. Może to wezmę, jakoś przechwycę. Czekajcie. Lakier do paznokci. Wszystko tu jest, słuchajcie. Wszystko tu jest. Zaraz coś tu powyrzucamy. Gumka urwana. Nie wiem po co. Lakier do paznokci. Dobra, biorę pudełeczko, wyciągam jedno. Dalej wszystkie paragony za wysyłki. I drugie pudełeczko. Też wyciągam. Wszystko. Dwa pudełeczka. Zaraz będziemy tu robić porządek. Gumki, rolki, wszystko tu jest. A, wszystko tu zrobimy. Od szafy. Rączka. Nie mogłam znaleźć nigdy kleju takiego, co by mi naprawdę przytrzymał tą szafę. Dobra, no to są gadżety, to nic tu będzie. Spinki, widzę, że tu są takie. Dobra, to te spinki sobie przyczepię. Takie te spinki, nie? Raffaello, jakieś zepsute. A jakiś żel do paznokci, ten żel, lakier do paznokci. To do opalania zostawiam. Zapachy, więcej zapachów, kochamy to. Klej i znowu zapach. Dobra, to widzę, że tutaj tak znowu gadżetowo. Tu jest pojemniczek na chyba gąbeczkę. Z naklejką, na gąbeczkę. To powinna być w sumie w łazience, a nie tu, więc zobaczymy, czy znajdę miejsce. Tu gadżety, o, i mogłabym sobie zmienić kolczyk w nosie. Właśnie, dlaczego nie? Kolczyk w nosie zmienimy dzisiaj. Znowu nowy, Hyaluronic Eye Filler z Bioven. Nowy, nieużyty, więc do tego pudełeczka. Ren. Global Protection Day Cream. Jeszcze nieużyty. Do magicznego pudełeczka, jak nieużyte. Czerwony lakier do paznokci, do pudełeczka. Sensei Lifting Effect, to jest do biustu coś. To też tutaj, gdzie nie używałam jeszcze rzeczów. Dobra. Okularki. Na okularki zrobimy sobie kompletnie oddzielnie. I okularki Wam też pokażę oddzielnie. Tu są te gumki. To zrobimy bez... Po co mi tu folijka? Gumki tutaj gdzieś miałam. O, tu będą gumki. Ta rolka też może iść tu, bo tu widzę, że są takie luźne rzeczy. Te takie na pęcherze, to też tu, ponieważ tutaj szły takie rzeczy do stóp.
Próbka Ciszewska Antalya Edembra. O, na pamiątkę zostawiłam, to dalej zostawię. Dalej Poreless z My Clarins. To było to fajne takie koło nosa, jak macie takie pozapychane pory, to fajnie wygładza okolice koło nosa i wtedy możemy aplikować sobie podkład. Tutaj powinna być próbka, która gdzieś mi tu uciekła, ale zaraz ją znajdę. Powinna być próbka Amyris i to jest od... To jest to? Nie widzę, ślepa jestem. Nie, to jest Valentino akurat. Tu jest jakaś Valentino próbka. Gdzie miałam perfumki? Tam gdzieś, nie? To tam, a tutaj powinna być Amyris, to zaraz ją znajdę. Tu jest Valentino, ale bez opakowania. Wkładka. Wkładka. Te takie nasutniki to też tam z powrotem dam. Gdzie tutaj to było? Tu. Nasutniki, wkładki, takie rzeczy. Okularki do okularków. Gumka do gumek. Gumka do gumek. Te próbeczka. Gdzie tu miałam te próbki? Tu. Dobra. Dobrze, że pamiętam, gdzie co kładłam, nie? Znowu wkładka, to zaraz tam dam. To jest ta druga rączka, czy cały czas ta sama? Spróbuję ją przyczepić. Nie wiem, gdzie mam tą drugą. Perfumy, perfumy. Tu jest opakowanie od czegoś, czy co? Od jakichś kolczyków. Od jakichś kolczyków opakowanie to mi nie będzie potrzebne. Wkładka. Przyda się, jak zabraknie na cięższe czasy. Okularki, okularki, okularki. Nigdy za wiele. Opakowanie. Okularki. Okularki. Tylko mi nie wyliczajcie, please. Dobra. Okularki. Okularki. To już to wszystko. Te naklejki takie. To się akurat mi przyda, bo ja sobie w ten sposób podpisuję moje perfumy. No sobie tu zostawię. Tu co tu było? O, mój pierścionek. Ha, kupiłam go w Turcji, ani razu go nie miałam. Z literką A. Nie miałam go ani razu, nie? Z literką A. Pamiątka. Taki z Turcji przywiozłam. No, miło teraz mi się tak zrobiło. Czekajcie, gdzie to było tu. To zostawię. To zostawię z pudełeczkiem. Ładny. Dobra. Tu są te na gardło tabletki. To też tutaj będzie. Tutaj w tym pudełeczku. Gumki. To tu, gdzie gumki? Te wejpy. Wejpy, więcej wejpów. 3 wejpy. Zostawiam tu na cięższe czasy, żeby nikt nie wiedział, że ja mam. Ja będę wiedziała. To jest co? Valentino.
Tu jest ten Amyris, ale pusty, więc gdzieś powinna być... A gdzie jest ta próbeczka taka, wiecie co? Czekajcie, a ta luźna... Ta, co tu była taka luźna, to co to było? Gdzieś to widziałam. Uno momento, laski. Gdzieś mi śmignęła taka pusta fioleczka i nie wiem, co to było. Tu są w woreczkach, to nie, tu też jest w woreczku, ta jest też w woreczku, ta jest też w woreczku. Nie ma tej pustej? Była jakaś pusta, nie? Dobra, no to to są w woreczku. To gdzieś będzie, to jest pusta. To jest bez woreczka, ale to jest Valentino, to nie o to mi chodzi, to gdzieś muszę znaleźć. Co my tu mamy? Kulfi, pistacje, perfumy o zapachu pistacji. Kulfi się nazywają. Chyba mi się podobały kiedyś. Czekajcie. Znowu pistacje mi się skądś kojarzą, tylko nie kulfi się nazywa, tutaj się nazywają kulfi, ale pistacjowy zapach w ogóle był czegoś i teraz go wąchałam. Pistachio był. Jezu, nie pamiętam tej firmy. Taka nieznana. One były w Space NK. Space NK. Czekajcie, bo mi spadły płatki, nie trafiłam do śmietniczka. Ale był zapach pistacjowy. Bardzo ładny, bardzo ładny. Numer 1, Margiela, kasztany. Zapach kasztanów. Margiela to były chyba te takie, co są te fireplace, coś tam, coś tam, nie? Tutaj teraz muszę tak uważać, gdzie smaruję. Czekajcie. Bardzo ładny zapach. Bardzo ładny. Takie, co mi się teraz podobają, więc muszę je używać. Muszę je używać. Pistacje. Tu Mancera Rose Vanilla. Mancera to nie pamiętam. Nie pamiętam już teraz. Mancera. Znowu taki mój. Czekajcie. Tu pod spodem już muszę gdzie indziej. Też ładny. Kurde. Rose Vanilla. Ładne. Ładne. Nie opiszę Wam. Trochę różany, trochę waniliowy, trochę kwiatowo-słodki. Po prostu. Kwiatowo-słodki zapach. Ładny. Bint Huran. Nie ja nie wiem, co to jest. Nie mam zielonego. Ile już? Jezu, jak już długo gadam. Ja nie wiem, jak wam to poobcinam. To w ogóle jak jakiś męski trochę. Trochę jak męski, ale ma też coś słodkiego. Dajcie mi tu więcej go. Nawet ładny. Taki nietypowy. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest, ale coś męskiego tu wyczuwam. Nie wiem, pokażę Gracjanowi, czy mu się spodoba. Nie wiem, czy on powie, że taki trochę jakby uniseksowy, ale mu pokażę, nie? Może mu się spodoba. I ostatni chyba, czy nie wiem? Migdałowe. Nie, nie ostatni, już widzę kątem oka dalej. <laughs> To nie ostatnie. Migdałowe, piszę po prostu migdałowe. Taka chyba słodycz, czekajcie, tu na palcu dam. O, jaki ładny. A on mi coś przypomina.
On mi coś przypomina. Bardzo ładny zapach. Nie wiem, co mi przypomina. Migdałowe. Na pewno nie migdały. Na pewno nie migdały, ale bardzo mi się podoba. Dobra, to to jest to. Teraz tu pojemniczek znowu. Kleopatra Ink. Co ja tam kupiłam? Dobra. Kolczyk do pępka. Zobaczcie, jaki piękny kupiłam. Taki. On się fajnie błyszczy. Do pępka. Kupiłam go tam w Kleopatra Ink, więc sobie będę chciała zmienić, to już mam. Nie będę musiała kupować nowego. Czekajcie, tutaj są wejpy. Muszę to jakoś postawić prosto, bo nie chcę stać. Olejek Espa, olejek do ciała. Nieużywany, więc też leci tu do tego pudełeczka magicznego z rzeczami, które nie używałam jeszcze. Dalej. Kolejne płatki. To są te z... no. Z czym? Dragon's Blood. Smocza krew. Maseczka z Rodialu z witaminą C, Brightening Mask. To powinno być w sumie tutaj, gdzie są do twarzy, tylko nie wiem, czy jest miejsce. Oczywiście, że jest. Się upchało. Dalej, produkt jeszcze nie użyty. I to jest Nektar Serum. Skin Lab Diego Dalla Palma. I chyba mam takie dwa. Tak, dwa. Pamiętam, że kupiłam je na promce, nie użyłam. Też powinny być w pudełeczku jeszcze tym, co nie używałam, czyli tu już zaczynam drugie pudełko, bo to już jest wypchane i już jest pełne. Dobra, lecę dalej, szybko, bo będę miała gościa, więc muszę się pośpieszyć. O, i teraz ta do próbek, to kocham. Takie odkrywać perełki, nie? Zapalniczka, przyda mi się na pewno. To od razu zostawię sobie tu z przodu. Zapalniczka. Krem Vitamin Balance, serum z witaminą C i białymi winogronami z Apisu. Wędruję tam, gdzie nie używałam jeszcze rzeczy, bo jeszcze nie użyłam. Taśma klejąca to tu, gdzie zapalniczkę muszę mieć pod ręką. Z Bioventive Whitening Smile Mask. Może na wieczór zastosujemy, zostawię je tutaj z boku. Pasta moja do, nie pasta, tylko ten klej chyba, czy nie? Delikatnie miętowy, super mocny, Korega. Ten do mojej proteski, nie? Także to zostaje gdzie? Tu może, gdzie są te takie opierdółki. Ten sztyft do nosa to tu. No i tu mamy pełno perfumek. Zobaczmy. Tu jest jakiś ten Glow Milk, nieużywany, to do nowości. Wieczko do filtra od czajniczka. Wow. To pewnie tu jest od kogoś coś dostałam. Dziękuję. No dobra, zostawiam po prostu na pamiątkę. Nie pamiętam już, od kogo to było. Wkładka. Ten taki. Nie wiem, po co mi to, ale zostawię. Tu chyba z Avonu coś było. Chociaż jak zwykle ja jestem ślepa. Tak, z Avonu jakaś próbka. Dalej. Onivo afrodyzjak. Onivo afrodyzjak. Bawmy się w zapachy. Why not? Co to?
Gdzie mam? Tu muszę jakoś tak malutko. Czy to jest coś mojego? Nie wiem, ale przypomina mi trochę bakarat. Przypomina mi bakarat. Nazywa się Onivo Afrodyzjak, ale przypomina mi bardzo bakarata. Bardzo przypomina mi bakarata. Czoklet. To pamiętam, że były czekoladowe. To już nawet nie muszę wąchać, bo pamiętam. Neroli Portofino z Toma Forda. Aj, to jest to. Neroli Portofino. To są te niebiesko takie morski kolor, te w oryginale. I chyba się z nimi nie lubiłam. To są uniseksy. Czekajcie, muszę się do nich dokopać, bo urwałam jakoś woreczek, nie? O, ale się dokopałam. Całkiem urwałam. Chyba mi się nie podobał ten zapach. No ale sprawdźcie, to był unisex. To też wiem. Ja miałam z nimi problem. Dokładnie. Miałam z nimi problem. To nie jest moja nuta. Neroli Portofino, spytam się Gracjana, czy będzie chciał. Gdzie tu są te męskie? Tu. Tu jest coś z maka. Jakieś coś z maka. Chyba to był też mocny zapach. Czekajcie. Dobrze pamiętam? Coś z maka to było. Chyba to było coś mocne. Nie wiem, gdzie psiknąć nawet. Nie czuć tu. Może na karteczkę. Oj, za mocno. Bardzo mocne. W ogóle nie moja nuta. Takie coś jak Fahrenheit. Spytam Gracjana. Ślepa jestem już. Muszę te wyłączyć. Lepiej nie. Muszę... O, teraz już w ogóle nie widzę. Co to jest? Bella. Beautiful Belle. Beautiful Belle. Nie pamiętam, z czego to było. My Way. Z My Wayem miałam problem. Ja zaraz sobie go porównam tam z tym. Będę miała porównanie, bo mam go z tego. Lacosta Pure L. Tylko nie wiem, czy to jest męski, czy damski ta Lacosta. Bo jak męski, to dam Oj. Oj. Ładne. Zobaczę, może będzie chciał. To mu dam. Thierry Mugler, czyli Angel, kocham. Alien Muller i to nie pamiętam, tylko jeżeli Alien, to chyba właśnie ten złoty. Ja go chyba sobie zamówiłam w perfumetce teraz na live'ie wczoraj. To mi się będzie podobał, bo lubię Alieny. Tu jest co? Tiffany. O, miałam Tiffany. Pytała mnie ostatnio Angelika o ten zapach. Nie mam tu nic. Psiknijmy, czy ja go lubię, czy go nie lubię. Bo pamiętam, że ja z tym zapachem coś miałam na bakier. Nie, to nie jest moja nuta. Zostawię tutaj. To nie jest moja. Zbyt morska. Armani Code. Też nie wiem, czy to damski był. Armani Code. Czy to był damski, czy męski. Zaraz będziemy wiedzieć.
Męski, Armani Code, to damy Gracjanowi. A będzie miał trochę próbek, jak mu się coś spodoba. Black Opium kocham i zostawiam. A gdzie ten Amyris? Bo już go zużyłam i nie wiem, po co ja trzymam opakowanie z Baccarata. A tu co? Azzaro. No to na pewno to nie damskie. Azzaro Wanted. Męski. Po co ja tu trzymam to? Ja nie wiem. Thierry Alien Muller. To chyba był ten niebieściutki, czy tam fioletowiutki, nie wiem, ale zostawiam. Tu już nic nie zostało i jeszcze jest włos. Nic nie zostało, tak? Czy coś tu będzie? Nic. Fioletowy chyba Alien i kaszmir. Kaszmir to też była czegoś wersja arabska. Kaszmir jakiś arabski to był. I ja będę się żegnać a propos od pierwszej szuflady. Coś mi się tu podoba. Trochę czekoladek tu czuję. W tym kaszmirze. Taki pół na pół. Pół na pół. Nie, taki coś mam z nim dzisiaj nie teges. Nie dzisiaj, nie dzisiaj. Dobra, ale to będzie do zapachów. Zapachy, spróbuję sobie tu, wiecie co zrobić? Patrzcie, to co są w woreczkach, to sobie spróbuję spiąć tą pięknie, prawda? I tutaj próbeczki tak luzem. Dobra, i kaszmir oddzielnie. To chyba w sumie nie wiem, czy mogę tu właśnie mieć te wszystkie perfumki. Jak myślicie? Bo tutaj w sumie, tu w sumie jest taki pierdolnik ze wszystkim, więc tu będą zapachy. Niech będą. Tu będą zapaszki i tyle. Wszystkie moje nuty zapachowe. I została mi jeden wolny pojemnik. Wykorzystam go, słuchajcie, na... Którą to stroną? Tą. Wykorzystam go na okularki i przerywam. Odezwę się do Was w drugiej części z drugą szufladą, ale już trochę jednak jak poukładam, bo naprawdę to mi zajmie bardzo długo. A jeszcze przyjdzie zaraz Ola, więc chcę to szybciutko zrobić, a później Wam pokażę, co zostawiłam, nie?